Widzę, że pani tutaj robi takie niesamowite ozdoby ze słomy i to wszystko ręcznie robione i każda inna, prawda? To są jakieś zupełnie oryginalne prace.
Tak. Tak.
Czy może pani powiedzieć, jak, jak długo się robi taki, takie cudo?
Oj, długo.
Długo?
Tak, słomę się zbiera przede wszystkim.
Aha.
Zbiera się słomę, no, tak jak jeszcze kłosu nie ma. Takiego, no, twardego, tylko miękkie ziarko. I nożyczkami się tnie i się wiąże w pęczki.
Aha.
I ona jest zielona, wybiela ją się na słońcu.
I ona wtedy już tak żółknie.
I na słońcu i ona żółknie i się przynosi na noc do domu, czy tam do pomieszczenia, a się wynosi na, na dwór po prostu na dzień.
Aha. Mhm.
No i później, tak, i musimy to później tak, ten, no bo dlatego, że w środku zostaje zielona.
I tak musi jakiś czas?
Później ją się przekłada, żeby była żółta.
Aha. Czyli ten cały proces takiego zbierania słomy to jest ile mniej więcej?
Tak.
Miesiąc? Tydzień?
O nie, nie, bo to muszę szybko, dlatego że później będzie twarda.
A później, no tak, czyli to trzeba wy, wy, wycelować w ten odpowiedni moment.
<laughs> Tak, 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 szybko, szybko zebrać i później dzielimy to na ten, o.
Czy... Aha.
Jak już pleciemy w zimie, tak, tak. Jak w zimie już mamy czas, no to i dzielimy.
Mhm.
To są jedynki oto. To się wyplata pałki. Może przynieść pałki, co?
Aha.
Pałki z tego, a to są dalsze, co się dzielą, te słomki, o te, to jest dwójka taka się liczy.
Aha.
I się, i się dzieli, nie, igłę, tak, tylko mam tak schowaną.
To pani ma jakieś narzędzie? A igłę po prostu. Mhm.
O. I to się dzieli na cztery części, te dwójeczki.
Aha.
Jakaś popadła, twarda.
No to trzeba mieć zdolności manualne, żeby się tym bawić, prawda?
No, tak, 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 bo to jest twarda jakaś popadła, o.
I pani na ile części taką jedną słomkę dzieli?
Na cztery, tak.
Na cztery. Hmm.
I później się moczy, może ja już tak szybciej, tak?
Tak, tak, jasne. Jak się wymoczy, to...
To, to się wymoczy, o tak, to jest tak podzielona, o, i później jest wymoczona. To się moczy dwadzieścia minut w naczyniu takim, no żeby się zmieściła i ciep- ciepło wodę się zalewa.
Mhm. I co, I co daje to moczenie?
No później wyplatanie, miękka jest, tak.
Czyli ono się miękkie robi, jest elastyczne, można...
A ta, o ta słoma parzy się. Parzy się ją dwadzieścia minut, ale w gorącej wodzie.
Aha.
To już o tej jedynki, o.
Rozumiem.
O te, no.
I one się wtedy też robią miękkie i można już razem je ze sobą splatać.
Miękkie i można, tak, tak, tak. No i później się plecie, no niestety.
I później się zaczyna dopiero praca.
Plecie, a może ja pokażę od razu.
Aha, świetnie.
Takie cuda się z tego robi.
O tak. Takie są wzory.
Bardzo fajne.
No. I bo to, no po prostu trzeba, o.
I później to się razem ze sobą łączy i się tworzy większe formy.
Tak, łączy i kwiatki, tak. No i mamy takie jeszcze te, te, te wianuszki, co są.
Mhm. Mhm.
No to się już plecie na czymś. Na przykład na takim czymś.
Aha, na takiej rolce po prostu.
I się przesuwa, przesuwa, no. I później złącza się do, do kupy. No i więcej. No różne są wzory.
No świetnie. I teraz y, gdzie to można kupić? Jakby ktoś chciał, strasznie mu się spodobało, gdzie może to kupić? Gdzie pani to sprzedaje?
No w domu czasem jeździmy na takie, no, targi.
Tylko. Na jakieś, rozumiem.
No byliśmy przed świętami wielkanocnymi.
A nie, nie, nie myśleliście państwo o tym, żeby stronę założyć internetową i tam to sprzedawać?
Yy, znaczy się, no córka tamte, no ale...
Koniecznie trzeba, bo to jest teraz, y, wszyscy w internecie kupują.
No już chyba, chyba te, no, oni tak zakładaliście, Milka, tak? Jakie kwiatki wystawiali, ale nie ma chętnych.
Trzeba, no bo to trzeba, na Allegro, no to może lepiej zrobić swój taki sklepik mały i go później podłączyć pod jakąś aleję handlową, dołączyć do tego typu asortymentu tam.
Na Allegro. Mhm. No i jeszcze, o, tu koleżanka, jeszcze takie robimy słoneczniki. Słoneczniki raczej z owsianej słomy, bo ona jest miększa.
Mhm.
No to w ten czas ją trzeba prasować, tu jest ten, no, i szyć.
Aha, czyli to jest bardzo dużo pracy tak naprawdę.
Tutaj tak, tak, bardzo, bardzo.
To jest takie bardzo skomplikowane.
No i jeszcze musimy teraz już kije szukać po rowach, żeby był prosty.
Aha.
I teraz ma, no, ten, takie, że kora dobrze odchodzi, bo w zimie nie odejdzie. No i, i kij jest brzydki, bo muszę skrabać.
Aha. No tak.
No.
Czyli to strasznie dużo pracy, ale wychodzą takie piękne, piękne cudeńka.
No, no dużo, dużo, bardzo dużo pracy ze słomy.
A czy jest jakiś do pani mail albo jakiś, jakiś kontakt, żeby jak komuś się spodoba, wiedział, tak?
To chyba, no córki.
To proszę podać.
Bo teraz, bo teraz
I numer te telefonu, y, to może ja lepiej napiszę.
A, córka przejmuje.
<laughs>
Nie, proszę podać, bo my filmujemy i to będzie wszystko na filmie.
A, to będzie tak, emilka kropka oriname małpa, jak tam było dalej, interia kropka p l.
Interia.
Tak, Interia.
Świetnie, czyli,
No bo już córka umie też robić.
Tak, ja też umiem robić, też się tym zajmuję, tak.
czyli pani kolejną jakby zmiana warty, pani pomaga?
Koleżanka też umie robić.
No to bardzo fajnie.
Moja. Koleżanka to tylko tak trochę.